Funkcja symbol końca pręta znajduje się na karcie PowerPack Detailing na panelu rysunek. Pozwala ona na opis końca pręta. Po włączeniu funkcji wskazujemy koniec pręta, który chcemy oznaczyć. Domyślnie po instalowaniu dodatku mamy do wyboru przygotowaną przez Graitec rodzinę End Bar Symbol. W tym menu także moglibyśmy wybrać wcześniej sporządzoną przez użytkownika rodzinę oraz jej typy. Domyślnie mamy w tej naszej rodzinie tick, tack, tick and tack. Po wcześniejszym umieszczeniu już symbolu także możemy ją zmienić, wybierając inny typ. Oraz możemy także włączyć opis numeru zbrojenia pręta, którego koniec dany oznacznik opisuje. Możemy także opisać końce kilku prętów naraz, najpierw wybierając, a później włączając funkcję.